Witam wszystkich ponownie. Dzisiaj zrobimy pyszny miodowy placek z budyniowo-kajmakową masą i orzeszkami na wierzchu. Mięciutkie i pyszne. Może odrobinę czasochłonne, ale zdecydowanie warto. Jest po prostu rewelacyjne. No, trochę słodkie, ale jak to ciasto na święta. Polecam, koniecznie spróbujcie. Zapraszam na przepis. Składniki wypisałam również pod filmem.
Zaczynamy od wrzucenia do garnka masła sto dwadzieścia gramów, dwieście pięćdziesiąt gramów cukru pudru i miodu. Ja mam już taki trochę scukrzony tego miodu, dodałam około trzech dużych łyżek. Wszystko podgrzewamy, aż nam się rozpuści.
Jak wszystko nam się rozpuściło, to mieszam jedną łyżkę octu dziesięcioprocentowego z jedną płaską łyżką sody i dodaję do naszej mieszanki w garnku. Wszystko się będzie pienić mocno, ale to tak właśnie ma być, więc się nie przejmujcie. I teraz cały czas mieszamy. Ogień mamy zmniejszony na najmniejszy i zobaczcie, że cały czas się ściemnia nasza masa, bo od ciepła robi się karmel. Chcę, żeby moja masa miała właśnie taki miodowy kolor, więc wyłączam. Masa jeszcze pod wpływem ciepła garnka będzie odrobinę ciemniała i cały czas jest taka spieniona, ale tak właśnie ma być. Czekam teraz około pięć siedem minut, żeby mi odrobinę przestygła. Po tych pięciu lub maksymalnie siedmiu minutach masa jest dalej jeszcze mocno gorąca, ale taka ma być. Przekładam sobie ją do robota, a to tylko dlatego, że wzięłam trochę za mały garnek, ale spokojnie moglibyście po prostu mieszać ją w garnku. To już jak wolicie. Do jeszcze mocno ciepłej masy dodaję jajka, dwa całe jajka po jednym. I mieszam, żeby się mi połączyło. Najpierw jedno, czekam aż się zamiesza. Zobaczcie, masa nawet paruje jeszcze.
I za chwilę dodam drugie. Mieszam tylko, aż mi się połączy. Następnie będę dosypywać mąkę pszenną tortową. Tej mąki mam sześćset gramów. Dodaję po trochę i mieszam, aż dodam całą. Jak mi się połączy, to jest gotowe. Obsypię sobie stolnicę mąką i wyłożę na nią moje ciasto. Ciasto muszę zagnieść. W razie potrzeby dodaję jeszcze mąki na tyle, żeby się ciasto już nie lepiło. Ciasto zważę i podzielę na pięć w miarę równych części. Możecie sobie odważyć, tak żeby faktycznie wszystkie były równe. Ciasto będę rozwałkowywać na papierze do pieczenia, na którym, jak widzicie, namalowałam sobie prostokąt. Odrysowałam blaszkę, w której będzie piekło się moje ciasto. Żebym wiedziała dokładnie, na jaki wielki prostokąt wałkować. Będę wałkować każdy placek po kolei. Wałek obsypię sobie mąką, żeby mi się nie lepił do ciasta. Musimy go rozwałkować dokładnie na ten prostokąt, który namalowaliśmy na papierze. Ciasto bardzo cieniutko wałkujemy. To jest naprawdę cieniutki placek, więc się nie przejmujcie. Jak gdzieś macie za dużo ciasta, to dolepcie tam, gdzie go jest troszeczkę mniej. Jak ciasto mam rozwałkowane, to rogi nacinam sobie, żeby łatwiej ciasto weszło mi do blaszki. Placki będę piekła w wielkości trzydzieści na dwadzieścia dwa centymetry. Wkładam ciasto, zobaczcie, jak fajnie brzegi dzięki temu nacięciu się układają i piekę w stu osiemdziesięciu stopniach sześć minut. Góra-dół. I tak robię z każdym kolejnym plackiem. Wszystkie zagniatam i rozwałkowuję tak samo. I po rozwałkowaniu odkładam na bok. Będę piekła je wszystkie po kolei.
Ciasto jest bardzo ciekawej konsystencji. Przypomina taką rozgniecioną krówkę. Ale później jest naprawdę pyszne. Pierwszy placek się już upiekł. Możemy go wyjąć delikatnie z blaszki razem z papierem i włożyć kolejny placek. I ponownie pieczemy sześć minut. Placki się pieką, a ja przygotuję sobie bazę na moją masę, czyli budyń. Musimy ugotować dwa budynie. Mam tutaj osiemset pięćdziesiąt mililitrów mleka. Wleję sobie większość do garnka i zagotuję. Odrobinę mleka zostawię, bo w nim rozpuszczę budyniowy proszek, czyli tradycyjnie. Mam dwa budynie waniliowe z cukrem, każdy po sześćdziesiąt gramów. Rozmieszam w pozostawionym mleku i jak mi się zagotuje mleko w garnku, to ugotuję zwyczajnie budyń. Mleko mi się już zagotowało, wlewam mieszankę budyniów z mlekiem i cały czas mieszając podgrzewam. Budyń za chwilę zgęstnieje, o i jak widać zacznie bąbelkować, czyli jest gotowy. Mogę go wyłączyć. Budyń jak wyłączyłam, nakryję folią spożywczą, ale tak, żeby dotykała budyniu. Wtedy nie zrobi mi się na budyniu kożuch. Musimy teraz go całkowicie wystudzić. Placki już upieczone, przestudzone odrobinę. Możemy zdjąć z nich papier. One są na razie takie twardawe, dopiero zmiękną po przełożeniu masą. Ale i tak delikatnie się z nimi obchodźcie, bo mogą pęknąć. Są bardzo cieniutkie. Układam je z powrotem jeden na drugi. Budyń całkowicie wystygł, więc możemy robić nasz krem dalej. Pamiętajcie, żeby był całkowicie zimny, bo inaczej zważy nam się masło. Do robota przekładam jedną kostkę masła, to jest dwieście gramów. Najlepiej, żeby było miękkie, w temperaturze pokojowej. I ucieram. Masło utarte, więc możemy dodawać budyń po łyżce. Cały czas miksując, aż dodamy cały. Masa musi się dobrze rozetrzeć.
Budyń mamy dodany. To teraz masę kajmakową. I tutaj dowolnie możecie dodać jej pół puszki, możecie dodać jej całą puszkę. Ja dodaję prawie całą puszkę, resztę zostawiam sobie na wierzch jeszcze do polania. Możecie próbować masę, żeby nie była za słodka. Możemy wreszcie składać nasze ciasto do końca. W pojemniku na ciasto lub ponownie w blaszce kładę pierwszy placek ciasta. I na to oczywiście masa. Musicie tak rozdzielić masę, żeby starczyło Wam na pięć placków i na wierzch. Czyli w sumie potrzebujemy pięć części, ale spokojnie, masy jest naprawdę sporo, więc nie musicie sobie jej żałować. Rozsmarowujemy masę dokładnie po całym placku i przykrywamy kolejnym. I znowu masa. Rozsmarowujemy i kolejny placek. I tak aż do końca. Wierzch również smarujemy masą, delikatnie zrzucając masę również na boki, ale nie jakoś super dokładnie. Na koniec pozostawiona wcześniej masa krówkowa, którą podgrzałam odrobinę, żeby była bardziej płynna. I rzucam kleksy na wierzch. Możecie to zupełnie pominąć, jeśli nie chcecie już waszego ciasta dosładzać. Ja jednak lubię, jak jest po wierzchu odrobina kajmaku. I na koniec ostatni element, orzeszki. Tutaj zupełnie dowolne, możecie dać jakie macie. Ja zazwyczaj do tego ciasta i do wielu innych ciast używam orzeszków takich solonych, ziemnych z puszki. Zazwyczaj mam gdzieś je w domu odrobinę i często je tak wykorzystuję. Łatwo się je sieka i w ogóle nie są gorzkie, a odrobina soli nawet nie jest wyczuwalna na cieście, a fajnie je przełamuje. Drobno je posiekałam i sypię po wierzchu. Ciasto przykrywam i wstawiam do lodówki, najlepiej na całą noc, żeby placki zmiękły. Na drugi dzień możecie już kroić i zajadać. Jeśli podobał się Wam mój przepis, to próbujcie zrobić takie ciasto w domu. Koniecznie piszcie w komentarzach, czy Wam smakowało. Dajcie łapkę w górę i naciśnijcie subskrybuj, żeby być na bieżąco z moimi przepisami. Po więcej pomysłów zapraszam Was również na moją stronę swojskie jedzonko kropka com oraz na moje playlisty na YouTube.